Fundacji.
Jak usłyszałem, że jest inicjatywa Młode Talenty właśnie w Bydgoszczy, pomyślałem sobie, kurczę, ktoś mnie ubiegł, ktoś zrobił mój pomysł. Wiesz, a to on zrobił. Pokażcie go, to on, tak. Ten Nowy. On to robił już kilkanaście lat.
A nie, patrz. Widzisz, już mi spadł.
Już go nie ma.
Już go nie ma. Nie, nie kręć. <laughs> Grzebię sobie.
Kręć, kręć.
No widzisz, ja się nie nadaję do, ra do, do radia, do telewizji tym bardziej. Początki dwadzieścia lat temu, pierwsze liceum, pani Bratkowska, Grażyna, pierwszy szkolny konkurs dla uczniów jedynki. Potem, piętnaście lat później, pojawił się taki Arek w pierwszym liceum, skończył to liceum i z kolegami z samorządu zrobiliśmy wojewódzki pierwszy konkurs. Potem ja się zestarzałem, opuściłem szkołę, no i powstała takie coś powstało jak nasza klasa. No i powstał pierwszy ogólnopolski festiwal, to było cztery lata temu. No i teraz mamy obecną sytuację, powstała Fundacja Młode Talenty. Spotkaliśmy się, porozmawialiśmy i zaczęliśmy działać, no nie? Nie? Cięcie? Nie, niekoniecznie?
To wytnijcie, to już to bez sensu jest, co, to, co, to, co on gada w ogóle.
Teraz już jest lepiej, łatwiej, co nie zmienia faktu, że więcej pracy jest przy tym, prawda? Samorząd się napracował, teraz idziemy bardziej profesjonalnie, to będziemy robić, z większymi możliwościami, no i rozwijać tą całą Polskę, roz, rozlać tą, e, tą, ten, tą ideę młodych na całą Polskę.
Cieszę się, że, że ta fundacja wreszcie jest. Dzisiaj jesteśmy w hotelu Słoneczny Młyn. Ten hotel jest, czytajcie mi z ust. No i zaraz będzie Marcin Daniec, wystąpi, to będzie nasz pierwszy recital naszej mojej działalności tutaj na, na terenie Bydgoszczy. To, to się robi tu głównie dla mieszkańców, dla mieszkańców Bydgoszczy, te recitale, te recitale i migaweczki będą kręcone z tychże recitali, potem puszczane właśnie dla mieszkańców. Pozdrawiam.
Władza to jest tak, wie pan, yy, kombinuje, kombinuje, rządzi, rządzi, rządzi i patrzą i nie ma. I skąd tu wziąć? Tak, w Banku Narodowym jest strasznie dużo, tylko tam są strażnicy. I tak, przydałoby się wskoczyć, ręce im powykręcać, zabrać te pieniądze i rządzić dalej. A jak nie, to się pierdyknie wacik jeden procent. Wiara prawie nawet nie zauważy, a jeszcze się pierdyknie bilety po mieście sto, sto procent i wiara po prostu cały czas nie będzie wiedziała, o co chodzi. A jeszcze cukier szybciuteńko pierdyknie. Tylko te starowinki narobiły szumu, bo to szło i nikt nawet o cukrze nie mówił.
W koncertach, o których wspomniałem na początku, że co miesiąc chcielibyśmy tu w Słonecznym Młynie, żeby wystąpiła gwiazda. No tak w przypadku Marcina Dańca, który wystąpi dzisiaj, będzie pierwszą gwiazdą zaproszoną przez fundację. No to cześć Marcin, no cześć, gdzie jesteś? No w Krakowie u siebie, no a już grałeś w tenisa? Grałem już. A zagrałbyś dla mojej fundacji w Bydgoszczy? Mówię, yy, ale jak? Z, z, charytatywnie? Mówię, nie, normalnie, komercyjnie. Chcę ci zapłacić, tak jak... No pewnie, mówię, kiedy, którego? No to zaraz ustalę. I to jest tak, tak?
To są ludzie, no, z którymi się znam, no to są, może nie, no akurat Marcin to może jest nawet przyjacielem, tak bym powiedział, czy bardzo dobrym kolegą, a inni to są moimi bardzo dobrymi znajomymi, czy Ania Maria Jopek, czy zespół Raz, Dwa, Trzy, czy Hania Banaszak, czy Alicja Majewska, czy Robert Janowski, który też tu będzie śpiewał. Znam ich wszystkich po prostu. Jest trochę, mam handicap pewien, trochę mi będzie łatwiej do, do nich zadzwonić. Strasznie długo będę odpowiadał na, na każde pytania, których Państwo nie słyszycie, bo taka miła koleżanka mnie zadaje, tam siedzi za kamerą. <laughs>
Dobra, to będę tu grał blisko Państwa. Janowski uciekł. Kochani, bardzo serdecznie dziękuję Robertowi za zaproszenie, ponieważ każdy dzień bez podlizywania się zawsze uważam za dzień stracony. Witam największą śmietanę Bydgoszczy. Pa, pa!
Na czym to ma polegać? Eee, fundacja nie jest menadżerem.
Idea, żeby po pierwsze organizować yy, i aktywizować młodych, czyli nie tylko twórców, którzy wyszukiwać talenty, tak, w całej Polsce, ale też ludzi aktywnych, którzy działają, tak jak samorząd pierwszego L O, żeby też tworzyli coś, działali, żeby organizowali się, bo talent to nie tylko talent artystyczny, ale też talent organizacyjny, tak?
Fundacja ma pomagać, wspierać, pokazywać drogi, wyjścia, ale nie zrobimy tych najważniejszych rzeczy za nich samych. Nie mamy talentów, to dopiero je zbieramy. Będziemy organizowali festiwale regionalne. Czy tam będziemy szukali dzieci zdolnych. Istotą tej naszej działalności jest to, żeby szukać dzieci, które mieszkają w bardzo małych miastach, a nie mają czasami na bilet, żeby do Kielc dojechać, do swojego dużego miasta. Wiesz, a to są perełki, diamenciki. Trzeba je jakoś tam wyszlifować, pomóc. Będą warsztaty comiesięczne, chcę, chcę robić artystyczne i, i związane z tańcem, i, i z wokalem, tak? I te wszystkie regionalne, ten, to, to się uruchomią tam bardzo fajne działania, tam w terenie. No potrzeba nam takich ludzi. Ja sam jestem pasjonatem i też mi ktoś kiedyś pomógł.
That's what I need. And this old world, it's a new world, and a bold world.
I to nie jest y, mam talent X Factor, ale jeszcze coś, tak? Kolejny wybór, kolejna alternatywa, kolejna możliwość. Super. Czy ja znajdę na to czas? Czas jest tak pojęciem względnym. Czas, zresztą ja lubię czas. Ja lubię mieć czas w działaniu, na przykład w muzyce. Uwielbiam czas. Nie biorę nawet pod uwagę tego, że nie będę miał, ponieważ to jest idea, która zaprzątała moją głowę od bardzo wielu lat. Jak już teraz to mam, trzymam to, No to nie puszczę. To już to nie ma znaczenia, kiedy ja to zrobię, no to już jest moja sprawa. Mogę, może będę miał mniej spał. Ja bym chciał y, poznać jak najwięcej was, utalentowanych. No to wy tworzycie coś tak pięknego w życiu, nas wszystkich. Jak na was się patrzy, chociażby podczas ostatniej gali, macie po siedemnaście, po osiemnaście lat, a ja jak na was, y, jak was słucham, jak, albo patrzę, jak tańczycie, mam ciarki. Jestem po prostu w siódmym niebie, jestem szczęśliwy, y, że wystąpiliście w ramach tego festiwalu i że będziecie pracowali właśnie ze mną. Jestem tego, z tego dumny i dziękuję losowi. Teraz już wiecie, dlaczego ja jestem prezesem, a on wice, prawda? Tak, to kamera, teraz się wyprostujemy.
Ja to wszystko mam.
Ja jestem bardzo związany z, z tym terenem. Urodziłem się w Inowrocławiu, ale tam po prostu było najbliżej do, do, do szpitala. Mama miała jakby, że była duży brzuch. I to i tak bez sensu się okazało, bo nie dojechała do tego szpitala, tylko w domu się urodziłem, na kanapie. Bory Tucholskie kocham nad życie i osiądę tu. Patrzcie, już wyrastają mi korzenie po prostu, które mi się tu za, zaczapierze się po prostu w tym terenie. Dzieci pójdą na studia, to tu, jadę.
Trzymamy za słowo.
No. O ty w życiu, ulubiona moja piosenka z dzieciństwa. Znaczy, pierwszą piosenkę, którą zaśpiewałem, miałem dwa i pół roczku, zaśpiewałem Wala Twist. Ponieważ wtedy były czasy, nie, nie znacie tego, jeszcze was nie było na świecie, nawet jeszcze wasi rodzice za rękę nie chodzili na spacerki. A ja już miałem dwa i pół roku. To było trzysta lat temu. E, I ludzie wtedy zaczęli dopiero latać w kosmos. Taka Rosjanka poleciała, Walentyna Tereszkowa. Najpierw Łajka, kto powiedział? Najpierw Łajka poleciała.
Mhm.
Potem y, Gagarin, a potem kobieta.
No.
Czy nie, Tereszkowa chyba przed Gagarinem. Wszystko jedno, w każdym razie Rosjanie, no bo oni podbijali kosmos. Walentyna Tereszkowa poleciała i wtedy oczywiście y, napisano o niej piosenkę. Walentyna, Walentyna.
No to to, no.
To, to jest o Walentynie Tereszkowej, co leciała w kosmos, o bohaterce Związku Radzieckiego.
A. To mnie na świecie nie było.
No nie było cię. No i o, o Wala Twist to jest ta piosenka. Jak byłem młodym chłopcem, która wywarła, to już było w latach siedemdziesiątych.
Piosenka.
Ale kolor włosów zobowiązuje. Yy, to jest, jest taki samotny dom. W ogóle pierwsza płyta Budki Suflera. A po nocy przychodzi, byłeś już na świecie, przychodzi dzień.
Nie jeszcze.
F-moll, S-dur. A po burzy D-dur, da, D, G-moll, F-moll.
Jeszcze mnie nie wyśpiewał teraz.
S-dur. Ja już akordami sobie.
Tak, tak.
I grałem sobie to na, na pianinku i sobie to śpiewałem. Tak. Yy, właśnie, to tak. No, budka, stara budka.
Adin, uwaga, słuchajcie, mówię do was, drodzy słuchacze, co miesiąc w hotelu Słoneczny Młyn będą się odbywały super recitale. Jeśli chcecie wspierać młode talenty, przybywajcie, walcie tu oknami i drzwiami. Bilety po pięć dych, ale rodzice was zasponsorują. Może będą tańsze różnie, może będą dawać zniżki właśnie dla młodzieży. Nie wiem tego, nie wiem, ale po prostu przychodźcie. Na pewno się dowiecie, kiedy są te terminy, Adin, dwa, i żebyście tutaj razem byli z nami. Do następnego miesiąca, come on. Dziękuję.
Zacni mieszkańcy Grodu nad Brdą. W tym roku obchodzimy sześćset sześćdziesiąte piąte urodziny. Dlatego postanowiłam zaprosić do udziału w konkursie niesamowitego, cudownego, wspaniałego, samego jedynego, wielmożnego, pięknego króla Kazimierza Wielkiego. Powitajmy go zacnie. Ach, pozwoliłam sobie na zbyt y, godny gest, zbyt y, niegodny gest wobec króla, ale co tam, zaszalejmy. Chciałabym Ciebie poprosić o pomoc w rozstrzygnięciu konkursu telewizyjnego. Wielmożny, czcigodny królu, chciałam e, zgłosić ów sugestię, że ten e, profil e, nie jest godny Twej e, niesamowitej osoby. W związku z czym może przejdźmy na lewy Twój face. Królu, czy nie zasłaniam Twego ów pięknego lica mą e, skromną dłonią?
Nikszty. Trzecia z lewej. Z mojej lewej, niewiasto.
Wielmożny, szanowny, czcigodny, cudowny, wspaniały, o boski królu Kazimierzu, ale twoja lewa i moja lewa to ta sama lewa.
Dobrze zatem.
Król Kazimierz pomógł swym zacnym palcem, tudzież wspaniałym okiem, rzucił licem i czym tam chciał. W każdym razie pani Danuta Wosicka. A teraz zapraszamy Państwa na nowy konkurs filmowy.